To dla ludzi, takich laików może dziwnie wyglądać, że ludzie są bardzo blisko tego ringu i tak dalej, ale tam naprawdę tak, ale tam naprawdę, tak naprawdę co?
Może tak, no. To tak jakby ustawka, jakby taka ustawka gdzieś, tak.
No mieliśmy matę zabezpieczającą podłogę, mieliśmy ochronę, która zabezpieczała przestrzeń, żeby zawodnicy nie latali za duże.
Tak. Tak. Medycy.
Było...
Jedziemy?
No idziemy.
Witam serdecznie, zapraszam na wywiad u fotografa. W sumie to nie będzie wywiad, to będzie podsumowanie wczorajszej gali BFC, na
Szybkiego wyjazdu do Warszawki.
której mieliśmy okazję być z Marcinem. W ogóle to jest Marcin Wiśniewski-Wiśnia.
Siemka.
I taka ciekawostka, będziecie mogli zobaczyć go w materiałach z gali, bo Marcin zaczynał swoją przygodę z wywiadami. <laughs>
Przeprowadziłem swój pierwszy wywiad, który potrwał 1,5 minuty, to wyobraźcie sobie, co tam się działo. Moje ADHD po prostu przerosło wszelkie oczekiwania i to ja gadałem, a nie koleś, z którym przeprowadzałem wywiad, ale no bywa, nie?
Tak, no.
Ja czasami jak się nakręcę, to już leci.
Tak, no bo ja po wywiadzie mówię do Marcina, że ogólnie zajebiście, tylko ADHD, nie?
Ale drugi już nie był najgorszy.
<laughs> Ale to zobaczycie sobie w filmach na kanale, bo to na pewno będzie. Się pojawi ten materiał, no muszą się pojawić wywiady, więc wlecą.
No, wiadomo.
No dobra, przejdźmy do podsumowania. W sumie ja Ci powiem, że byłem pierwszy raz na tej gali, gdzieś tam w zeszłym roku widziałem, że coś takiego, taka formuła jest, nawet nie.
No właśnie mi się tam przewijało na Instagramie formuła sama walki plus shorty związane z tym, co tam się dzieje. Powiem Ci, że faktycznie powiedzieli, że oni kupę, kupę czasu temu robili w tej samej lokalizacji tą galę, ale lokalizacja bardzo <laughs> mocno przypominała typową piwnicę, nie?
Tak, piwnicę i też może, wiesz co, lokalizacja może fajna, ale na zimę. Bo na lato to raczej nie był dobry pomysł.
Tak. Niestety małe problemy techniczne chyba tam się wdarły, no ale wiadomo, nie?
Nie, no to nie, może nie techniczne, tam klimatyzacja nie dawała rady po prostu, nie?
No.
Dużo ludzi i dużo się działo po prostu, dużo ruchu, więc to wszystko tętniło swoim <laughs> życiem.
Tak, no wiadomo, no w czasie walki jednak podnosi się ta temperatura, czym więcej jest ludzi, każdy oddycha, każdy się męczy, chłopacy też chcą trzymać jakiś tam poziom, więc ta rywalizacja podkręca publikę i robi się gorąco.
Tak. Tak. Dokładnie. To już nawet nie tylko walka, ale też już sama rozgrzewka też dużo powodowała. Zresztą my mieliśmy akurat, była ścianka przy miejscu, gdzie się rozgrzewali zawodnicy.
<laughs> Tak, przed barem, rozgrzewka przed walką przed barem, nie?
<laughs> Przed barem, tak.
Powiem wam, że to wyglądało dość komicznie, ale fakt faktem, że no interesujące, no.
Tak. No i trzeba było sprzętu pilnować, żeby nie wpadli nam w sprzęt. No dobra. Marcin, jak Ci się w ogóle podoba taka sama formuła boksów na, powiedzmy, no, ring stworzony z ludzi o wielkości 3x3, maty rozłożone?
Jak ty sobie to wyobrażasz? Czy ty byś był w stanie zawalczyć w czymś takim?
Wiesz co? Powiem Ci, że takie 3 na 3 to jest fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o ciągłą walkę, ciągłą dynamikę tego, co się rozgrywa.
Mhm.
I no, trzeba mieć tam dobrą taktykę, nie? Tym bardziej, że z tą edycją zmieniono zasady i wprowadzono ujemne punkty za stosowanie klinczu, gdzie tak naprawdę klincz jest kolejnym jakby etapem taktyki w czasie boksu, więc ludzie, którzy typowo trenują sam boks i musieli się przygotować pod to, że nie mogą klinczować, więc te walki też ciekawie wyglądały.
Tak. Znaczy ja nawet nie wiem, czy oni wiedzieli w ogóle, czy dowiedzieli się tak naprawdę na odprawie przed galą, bo też tak może być, że to na odprawie dopiero wyszło, jak ustalali z sędzią, z Michałem Wlazłym zasady, nie?
Tak, no ale faktycznie jeżeli chodzi o ten klincz, to już rzadko, bardzo rzadko się zdarzał.
Bardzo,
Trochę go było w walce wieczoru, ale no tam nie było dziwne, nie?
ale zdarzało się.
Jednak to była walka mistrzowska, 5 rund, więc no tam chłopacy dali z siebie dużo, nie?
Tak, tam opas, tak. No i tego, i chyba już mieli najmniej powietrza w ogóle tam na dole.
Tak, myślę, że wszyscy inni wyczerpali maksymalną ilość tego powietrza.
<laughs> Po tej całej... Tam też jeszcze oprócz tego, że się zmieniły te zasady odnośnie klinczu, to też to była pierwsza gala, teoretycznie druga gala, gdzie zmieniły się wielkość rękawic, ale praktycznie pierwsza, bo z tego co rozmawiałem z włodarzami na koniec, to już na poprzedniej edycji miały być 8-uncjowe rękawice, ale się producent zajebał, wpisał ósemki, ale
A, tak, faktycznie i wpisał wyższe, no. Właśnie nie wiem, chyba 12 albo 14 tam mieli, nie?
zrobił wyższe, a wpisał niższe. Dziesiątki mieli.
Dziesiątki? O kurde, ci powiem, że na filmikach wyglądały te rękawice, no naprawdę były pulchne, nie?
Dziesiątki mieli, no tak włodarze mu dziesiątki, nie, dziesiątki. Dziesiątki były.
<laughs> Były, no.
<laughs> Także to się też zmieniło. Przywrócisz, no dobra, niech leży, zostaw go.
No.
<laughs> No dobra, Marcin. Jakieś walki?
No co, no to tak naprawdę jeżeli chodzi o te zasady, jeżeli chodzi o tą kartę całą, to była fajnie sformułowana.
Znaczy, tak.
Gadałem z chłopakami, oni powiedzieli, że mieli ponad 100 zgłoszeń, więc naprawdę jest jakieś zainteresowanie wśród sportowców. Bardzo wielu tych sportowców to są pięściarze typowo, nie?
Jest, bo to też trzeba powiedzieć, to są tak, typowo pięściarze.
Typowo bokserzy i więc no akurat fajnie się zdarzyło, bo jeżeli chodzi o te walki, to mieliśmy chłopaka z Kowronek. Kurde, to była chyba piąta albo szósta walka na karcie walk, zaraz ci powiem dokładnie.
Mhm.
Szósta walka, Skowronek, kategoria 66. Ej, powiem ci, że naprawdę tam było od pierwszej sekundy 20 sekund cały czas pracy i po prostu poszedł knockout, nie?
To jest to, co był knockout. Tak, to... I ja ci tu powiem, że...
Tam nie było o czym dyskutować, po prostu weszli na pełnej.
Ja ci powiem, że ja nawet tego nie zdążyłem zauważyć, bo gdzieś tam byłem zajęty w tym mediarum, bo można to nazwać mediarumem. <laughs>
Media barem.
I w rozmowie z włodarzami ja się pytałem ich, jak oni oceniają ten knockout w czasie tej walki. Oni też stwierdzili, że nawet nie zdążyli zobaczyć też właśnie, nie?
Tak, tam poszedł kocioł, tam poszedł typowy kocioł, ale to nie było dziwne, bo chłopak faktycznie mierzył się z bokserem, a sam Skowronek trenuje MMA i nie ukrywa tego, że chce startować dalej w formule MMA i przygotowuje się do innych walk, które będzie miał niebawem, więc no życzę powodzenia, fajny knockout, fajnie go poskładał, ósemki na rękach, więc naprawdę już było o czym władać, nie?
Tak. Bardzo, tak, no. Tak, było trochę krwi, ale to walka wieczoru.
Tak, w walce o pas była to bardzo, bardzo krwawa w sumie walka, bo po tej...
O pas, tak. Tak, bo tam nos złamany i takie.
Tak, no złamany łuk brwiowy przecięty, podbite oko, plus druga osoba też miała jakieś tam rozdarcie na twarzy.
Tak. Tak, tak, tak. Tak, na nosie tam miał na pewno, no.
5 rund, 2 minuty każda runda, niby mało, ale na przestrzeni 9 metrów kwadratowych to jest naprawdę 3 na 3 ring, no daje możliwość, nie?
No to nie, to tam jest, no. No i,
Tam myślę, że tam poszło kilka takich delikatnych łokci na klinczu, delikatnej główki, bo widziałem, że chłopacy bardzo mocno się tą główką odpychali w tej walce wieczoru, nie?
no pewnie tak, nie? Tak.
Ale faktycznie dookoła, no parę osób miało ślady walki na sobie, nie? Na koszulkach, więc to też było interesujące.
No, no było widać na pewno. Ja też chciałbym taką z jedną może z pierwszych walk, która taka naprawdę była to walka debiutantów. Druga walka, ale tam chłopaki od samego początku poszli w ogień przez 3 rundy i tam była...
Tak, chcieli się pokazać, chcieli się jakby chcieli się troszeczkę inaczej. Tam akurat była sytuacja taka, że chłopacy faktycznie chcieli się publiczności trochę dobrze pokazać i chcieli ich podkręcić, bo jednak to pierwsza walka była bardzo mocno szachowa, więc oni stwierdzili, że lecą na żywioł, podkręcą tempo tej gali i to było fajne, fajne takie otwarcie, nie?
Tak, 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 dokładnie, no. W ogóle jeśli chodzi o sam przebieg całej gali, to bardzo sprawnie to wszystko przebiegło. Bez większych przerw, ale też
Tak, powiem Ci, że tam chyba co druga walka była 5-minutowa przerwa.
tak, 5 minut przerwy gdzieś tak było, tak, no.
Więc faktycznie chłopacy tam byli na bieżąco wpuszczani na ring i to nie dość, że fajna formuła, bardzo mocne te walki, to naprawdę nie było przestojów, nie? Nie jedna organizacja mogłaby sobie tego życzyć, nie?
Nie było, tak, no. Bardzo sprawnie, fajnie. Naprawdę, bo to była 20 się zaczynała, a 20:30 tak naprawdę już byliśmy totalnie po wszystkim. 22:30, 22:30 byliśmy po wszystkim totalnie, więc kurde, wielkie szapoba i było 8 walk tak naprawdę, więc no kurde.
22:30, tak, byliśmy po wszystkim, no. No ja ogólnie bardzo lubię takich ludzi, tak jak Konkel wszedł do walki,
Krzysztof Konkel, tak, no.
tak, do walki numer 3 i Krzysiek 3 dni przed galą się dowiedział w ogóle o walce, wracając z dwutygodniowych wakacji za granicą, totalnym bez treningu, totalne roztrenowanie i chłopak naprawdę dał radę.
Tak, on w zastępstwie wszedł, no. To są najlepsze historie.
Wszedł w to bez tlenu, już po prostu szedł charakterem.
Tak, no.
Tam było po prostu masa plus masa przeciwko nie wiem.
Tak.
<laughs>
Tam generalnie z tego, co ja pamiętam, to co chwilę albo ten padał, albo ten padał, albo ten padał, albo ten padał.
Tak, tam były bardzo mocne ciosy, no wiesz, to była kategoria do 94 kg, tam też nie można już mówić o lekkich rękach, nie?
Tak, no. Tak, no. No nie, tam już tak.
Tam nie ma lekkich rączek, nie?
Jak się spotkała ręka z twarzą, to już
Tak, więc naprawdę chapeau bas.
tak, bardzo. W ogóle dla wszystkich zawodników chapeau bas, bo tam tego tlenu naprawdę nie było i to trzeba jeszcze raz, kurde, mocno podkreślić, że w tym akurat, w tym miejscu, w tą pogodę, jaką mieliśmy wczoraj, no to kurde, dramat. Tam my staliśmy praktycznie przy wejściu i nas strzelało, nie?
Tak.
A teraz co dopełni jeszcze...
Tak, no to były dwie, trzy pierwsze walki i tam już nie było o czym dyskutować, jakby tlenu już zaczęło brakować, nie?
Tak, dokładnie. Co jeszcze, Marcin?
Tak naprawdę, no co, można jeszcze wspomnieć o walce Wyszyński kontra Jura, gdzie Jura wygrał tą walkę w kategorii 77 kg.
Tak.
Bardzo mocno szachował pierwszą walkę, sam powiedział nam, że chciał pierw wyczuć rywala, że on musi się rozkręcać, że on zawsze ma nudną pierwszą rundę.
Tak.
No i faktycznie wygrał ten starcie, nie? No i bardzo głośno wspominał o tym, że idzie po pas, nie? Więc no co, no Jura 2 kg mniej do 7,5 i może coś tam wywalczy z włodarzami.
No zobaczymy. Tak. Tak.
<laughs>
Tym bardziej, że tam już jakieś zapowiedzi w rewanżu wpadły, nie? Na samej gali.
I rewanżów, i tak, ale myślę, że rewanż o pas będzie bezsensowny na ten moment.
Rewanż o pas, rewanż o... To nie dojdzie, bezsensowny, tak, no.
Myślę, że najpierw powinni właśnie dopuścić jedną, dwie osoby przynajmniej do walki o ten pas, a tamten niech wygra jedną pojedynek i wtedy w następny faktycznie można, nie?
Niech... Tak, a tamten niech zasłuży, a tamten niech zasłuży. Tak, niech zasłuży na rewanż, tak. No myślę, że tak.
No jednak trzeba być na jakimś poziomie zwycięstw, jakąś taką dobrą ostatnią walkę dać, no bo dawać osobie, której się potknęła noga, od razu rewanż, czy dawać osobie, której się potknęła noga, po prostu szansę od razu zdobycia tego pasu ponownie, no jest to trochę krzywdzące dla ludzi, którzy powygrywali, którzy naprawdę bardzo mocno się chcą wbijać, nie?
Tak, nie, to bez... To nie, którzy wbijają się w rankingu, idą, tak, no. Więc to, no, tu akurat się z tobą zgodzę, jak najbardziej jedna, dwie walki, niech zaczeka, niech wygra przede wszystkim te walki i wtedy może sobie wrócić do walki o pas. Co jeszcze? Ja tam rozmawiałem z jednym z zawodników, też musimy podkreślić to, że tam wszyscy zawodnicy, którzy walczyli, to nie byli amatorzy, to byli gdzieś chłopacy, którzy trenują już od dłuższego czasu boks w fajnych klubach.
Tak, też zauważyłem, że to nie była pierwsza łapanka, nie?
Nie, nie była pierwsza łapanka. Ja tam nawet gdzieś z kimś w wywiadzie rozmawiałem, to nawet mi gość mówił, że gdzieś tam jakiś Puchar Polski powygrywał w boksie czy coś takiego, więc to kurde fajne chłopaki z doświadczeniem.
No. Widać było ten poziom techniczny też zawodników, że te szachowanie było, była mocna mucka momentami, były młyny, było kotłowanie się, ale to było z racji typowo przestrzeni małej, bo oni sami mówili, że jakby mieli dużo większej przestrzeni, to by się pilnowali z dystansem.
Tak. Ale to z racji tego, że przestrzeni, tak, no. Tak, no.
Ludzie, którzy byli wyżsi, mieliby większą przewagę, bo by mogli trzymać ten dystans cały czas w zasięgu.
Tak, zasięgiem, tak, no.
A tak to jednak to tam cały czas musiało się dziać.
A tu... Tak, no
Więc czym wyższym się było, to wcale nie było tam aż takie dobre, nie?
i ja właśnie też w rozmowie z włodarzami, pytając o zamysł, skąd taki pomysł na taką galę, oni też właśnie podkreślili o to, że właśnie chcieli stworzyć coś, co nie będzie polegało na szachowaniu właśnie, tylko będzie typowa bitka i jeszcze do tego dorzucili właśnie kontakt z widzami, gdzie widzowie tworzą ten ring, co dokłada następnych emocji, bo jednak ci widzowie też tam żywo reagowali na to wszystko, co się działo.
Tak. Tak, to też jest racja, ale wiesz co, ja powiem Ci, że to dla ludzi, takich laików może dziwnie wyglądać, że ludzie są bardzo blisko tego ringu i tak dalej, ale tam naprawdę tam...
Może tak, no. To tak jakby ustawka, jakby taka ustawka gdzieś, tak.
Tak, ale tam naprawdę, tak naprawdę co? No mieliśmy matę zabezpieczającą podłogę, mieliśmy ochronę, która zabezpieczała przestrzeń, żeby zawodnicy nie latali za duże.
Tak. Tak. Medycy.
Było paru medyków na strefie walki, którzy od razu byli w pomocy, w razie czego byli sędziowie, nie tylko sędzia Wlazło, który był faktycznie głównym sędzią, ale byli poboczni, którzy to wszystko obserwowali, więc tak, no i mimo tego, że to mogło wyglądać w takiej formule dość niebezpiecznie, to uważam, że bardzo fajnie organizatorzy podeszli do tego, żeby od podstaw mieć po prostu wszystko dopięte na ostatni guzik i żeby było wszystko tak, jak powinno być, nie?
Tak. Było 4 sędziów. Tak. Który był głównym. Tak. I liczyli tak samo punkty jeszcze, no bo to... Bardzo. Tak. Tak, no i co? Kolejna gala w grudniu.
Kolejna gala w grudniu zapowiada się bardzo ciekawie, mają zmienić lokalizację, może nie będzie nam gorąco tak bardzo.
Zapowiada się... Tak. Może no nie, bo już grudzień to już będzie chłodno, więc tam myślę, że aż tak, bo tutaj też temperatura na zewnątrz zrobiła swoje w tym wszystkim.
<laughs> No.
A w grudniu tak już nie będzie. No i też tam jakiś turniej ma się pojawić, tak?
Tak, mówili też o...
6 walk czy 8 walk turniejowych.
Tak, coś mówili o walkach turniejowych, właśnie eliminatorze po pasy, bo chcą zrobić jeszcze jednej kategorii wagowej pas, więc zobaczymy, jak to wyjdzie tak naprawdę finalnie, nie?
Kolejna walka o pas, tak. Tak, dokładnie. Tak, no myślę, że będzie ciekawie, no mamy już, że tak powiem, no zaproszenie mamy, no z tego co rozmawiam, więc pewnie pojedziemy, zrobimy dla was relację, bo myślę, że jest warto z czego, no fajnie, tak.
Tak, no, zaproszenie mamy, no. Wiesz, to fajnie jest pojeździć na takie gale, bo tam masz zawodników, którzy nie są super znani, nie są jakoś wybitnie popularni, ale naprawdę dają z siebie wszystko, dają serducho, pokazują charakter i po prostu, jakbym to powiedział, potrafią w tą grę.
Tak. Ale dają fajne walki. Tak.
Potrafią.
Potrafię.
<laughs> No.
Nie no fajna atmosfera też przede wszystkim, nie?
Tak.
No
No teraz mieliśmy okazję być jakby na takich walkach w piwnicy, że tak powiem, tak?
na piwnicy, no.
No za tydzień jedziemy na kolejne walki, tym razem w plenerze, na piachu, na strelkę.
W plenerze, tak. <laughs> Na strelkę, tak, dokładnie.
Więc myślę, że strelka polska też będzie się rozwijała jakby bardzo, bardzo szeroko będzie się chciała rozpychać pomiędzy tymi małymi galami, nie?
I też tam się zapowiada mocna karta walk.
Kurczę, tam naprawdę kilku zawodników jest fajnych zakontraktowanych.
<laughs> Tak.
Tam może to naprawdę dobrze wyglądać. Jeżeli organizatorzy staną na wysokości zadania, to taka gala plenerowa raz na jakiś czas w różnych miastach, bo możliwe, że będzie to jakiś on tour, no to naprawdę też może pokazać.
Tak. Tylko, ale to też bardziej sezonowo, nie? Będzie, nie?
No wiadomo, nie? No w zimę nie zrobisz na piachu, nie?
No nie zrobimy na piachu, no.
Ale sam fakt, nie? Że coś się rusza.
Ale może na zimę przeniosą się do piwnicy.
<laughs> Nie podpowiadaj lepiej.
I konkurencja.
No.
<laughs> Nie, no ale generalnie no, dzieje się w tych sportach walki ostatnio. Dużo.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, po prostu dajemy szansę młodym sportowcom, dajemy szansę ludziom, którzy po prostu...
Tak. I te formuły walki są fajne, inne tak naprawdę. Bo tu niby był boks, ale ta formuła była zupełnie inna.
Zasady były inne i dlatego to się inaczej oglądało.
Tak, no już
To nie był boks olimpijski, to nie był boks zawodowy, więc to naprawdę miało ręce i nogi, nie?
tak, bo u nas tak naprawdę mamy już przekrój, jeśli chodzi o boks, to mamy cały przekrój u nas w Polsce, bo i mamy gromdę walki na gołe pięści.
Tak.
Tutaj mamy walki, że tak powiem, poza ringiem, ale w ringu z ludzi, wśród widowni.
Wśród widowni, tak, no.
Tu będziemy mieli strelkę, będzie walka na piachu, więc no
Na piachu. Mamy też, no fakt faktem, że tam freakowe, no ale mamy też walki bokserskie w małych rękawicach.
w małych rękawicach, tak.
Bardzo często. Wiem, że na strzelcy też będą w małych rękawicach, więc piąstkówki się zapowiadają.
No, więc no kurde, dzieje się, po prostu się dzieje.
No.
Tyle.
No jak najbardziej.
Czyli jak podsumowujemy? Fajnie było czy nie było?
Fajnie było, dobry wyjazd do Warszawki, udany.
Tak, udany przede wszystkim. Ciekawa, ciekawa, ciekawa impreza.
Tak, no i jak to się zawsze mówi z wyjazdów, no nowe znajomości, nowi ludzie, więc fajnie z kimś pogadać, kto ma jakieś takie sportowe podejście do życia, nie?
Ja jestem zadowolony. Tak, no, tak, dokładnie, no. Tak, no i ja też chcę tu podkreślić jeszcze, że sami włodarze, pomimo tego, że to są młodzi chłopacy, bo oni tam mają po 23, 24, tak, 23, 24 lata, kurde, ale kurde, naprawdę zrobili to fajnie i dopięli na tip-top, nie?
Kurde, 20 parę lat, żeby ode mnie byli młodsi, to mi już głowa opadła, nie? Tak, widzieli, czego chcą i po prostu szli według rozpiski, to musimy mieć i koniec, nie?
Tak. Tak, no i to już, wiesz, no świadczy też o tym, że to już jest 12. edycja była, nie?
Tak, tak, jak najbardziej. Ja też się zaskoczyłem, bo szczerze mówiąc nie spodziewałem się tak daleko idących już tych gal, nie?
Tak, z tego co ja patrzyłem, to oni robią 3-4 gale w roku, średnio no bardziej 3 obstawiam, czyli zobacz, już tak naprawdę 4 lata są, a ja tak naprawdę od roku wiem, że coś takiego istnieje, nie?
No, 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 to jest interesujące, nie?
No i niech się rozwijają, niech więcej takich gal.
Tak, jak najbardziej. No ja życzę powodzenia, bo dobrze jest uczknąć chociaż ten 1% z rynku polskiego, jeżeli chodzi o jakiekolwiek gale i dawać szansę po prostu ludziom, którzy chcą, a nie mają okazji się wybijać i przebijać rękoma i łokciami, bo no niektórzy są tacy, że nie chcą się przebijać tak mocno, nie?
Tak. Ale też zawodnicy mogą się pokazać, tak. No, dokładnie. No dobra, Marcin, tyle chyba.
No.
Czy coś chcesz jeszcze dodać od siebie?
Nie, ja się śmiałem z włodarzami, że jestem rezerwowym zawodnikiem, jakby im tam ktoś wypadł, wiecie jak jest, nie?
Tak, tak.
Ja jestem zawsze happy.
Tak.
2 dni, jeden dzień, nawet na gali możemy się dogadać.
Nawet tak, z marszu, prosto Prosto z marszu, tak.
<laughs> Wysypiecie, ja wchodzę.
No dobra, moi drodzy, co? Zapraszamy Was do śledzenia kanału. Zostawiajcie suba, łapkę w górę, komentarze.
Zostawcie suba, bo mi męczy już, że coraz więcej tego ma, ale nic ode mnie.
Nic, tak, nic od Marcina nie ma, no. Na dniach będą wywiady Marcina. <laughs> Chyba wlecą w pierwszej kolejności.
<laughs> Będzie się z czego pośmiać.
Tak. Także obserwujcie, komentujcie. Czy chcecie Marcina zobaczyć jeszcze w roli gościa, który przeprowadza wywiady,
Czym więcej nie, tym więcej będę nagrywał, więc...
czyli wywiad w stylu ADHD. <laughs>
<laughs> I odpowiadasz za zawodnika.
Tyle. Tak, i tyle. Pozdrawiamy Was, trzymajcie się, cześć.
<laughs> Dobra, siemka. <laughs>
No i mamy.
Nie mogę poudawać, że rozmawiam, bo ja z nim z reguły nigdy nie gadam.
Możemy porozmawiać?
Po prostu dla mnie to jest...
Tak, bo my nie gadamy, bo my się nie lubimy nawet.
Dajcie jeszcze chwilę.
<laughs>
Andrzej jest po prostu zwykłą parówą. Ja z takimi ludźmi jak on nie dyskutuję, nie rozmawiam i nie mam zamiaru mieć styczności, dlatego się nie stykamy kolanami jeszcze.
Tak, no. Tak, ja tak samo, z takimi parówami. Tak. <laughs> Lecę, bo chcę.
No dobra. Będziemy lecieć.
Tak? Lecimy? No to lecimy.
No myślę, że tak, na spokojnie, nie?
Niech ona sobie tam robi co chce, a my se lecimy.
Dobrze. Ja tylko odpalę sobie ten.
Kartę walk?
Tak, tak z grubsza.
Dobra.
Kartę walk, plus jeszcze mam notatnik, więc jak najbardziej, nie?
Pierwsze dwie to były debiutanci, nie?
Tak, walki debiutantów, ale o których tak naprawdę ja jakby też za dużo.
Nie, no druga była fajna, nie? Druga była, ta była fajna, nie? Bo tu szli od samego początku ogień był, nie? Przez 3 rundy.
Mhm.
Ta była fajna, nie?
No dobrze. Bo ja mówię raz, dwa, trzy, cztery jakby, nie? O tych czterech jakby mogę wspomnieć, nie?
No dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
W sumie raz, dwa, trzy, cztery.
O kloszardzie chcesz rozmawiać?
<laughs> No właśnie nie. <laughs> O kloszardzie nie wspominamy. On ma jakieś za dużo siana, coś jest z nim nie tak. <laughs>
Czekaj, trzymaj tak nogę, ja zobaczę, czy jej nie opierdala, wiesz, tylko w kadrze. Ale już mocniej wtedy nie wysuwaj.
Dobrze.
Dobra? Bo będzie opierdalało ją, a tak jest okej. Dobra. Jedzie?
Nawijam jak głupi, co?
I mamy.
Nie, w porządku.
W porządku, nie?
Fajnie się was słuchało.
Bo my jesteśmy fajne chłopaki.
Nawet ciekawie mi się to słuchało, no, a nie totalnie.
<laughs>